Hej, cześć, siemaneczko, dobry prezydent, to z tej strony Igor. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Yy, I witam was w takim jakby powiedzeniu, co możliwe, że się pojawi na moim kanale. Serio, teraz mnie uważnie słuchajcie. Skupcie słuch na mnie. Musicie skupić teraz słuch na mnie. To bardzo uważnie, ponieważ jeśli pod tym filmem dobiję cztery łapki w górę, to wiecie co? Postaram się, aby na tym kanale było G T A Online i inne gry online. Na przykład y, FIFA zagramy, mogę zagrać sobie meczyk Ultimate'a, stworzymy w-, swój własny klub. Y, w Call of Duty możemy pograć z innymi graczami. No i mogę specjalnie dla was. Specjalnie dla was kupić jacht. <laughs> Nie no serio, nie żartuję. Yy, kupię jacht, ale jeśli pod tym odcinkiem, oczywiście w G T A, ale jeśli pod tym odcinkiem pojawią się cztery łapki w górę. Tak więc dobijać lajki, lajkować tą serię, bo jeśli chcecie, żeby była seria online, zresztą napiszcie w komentarzach też, czy chcecie mieć serię online. Serię online, oczywiście ze wszystkich gier, yy, ale nie już takich starszych, tylko takich nowszych. Yy, Będę pobierał różne funkcje do tego, no to trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!